To jest pas!
Dobra robota! Do zobaczenia! Teraz uważajcie!
Okej.
Cześć! Gotowi na niespodziankę?
Tak!
Ci mali robótkowicze jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. Cześć!
Cześć!
Wspaniałe spotkanie! Więc chcecie obejrzeć przedstawienie? Czad! Tada!
Fajne tańce!
O, dzięki! Ale mam pomysł, który jest dużo lepszy od tego tańca. Mam naprawdę fajny pomysł! Zrobimy pacynkowe przedstawienie.
Jaki?
Pomożecie?
Tak!
Świetnie! Tak więc, Basiu, Ado, Patryku i Marto, zróbmy to! Mamy zamiar zrobić pacynkowe przedstawienie, tak? Jak wyglądają pacynki?
Mają miękkie nosy.
Tak jak mój!
Miękkie nosy. Miękki nos, więc weźmy puchaty nos. Tak, ten.
I twój!
Miękki nos. I dwie piłki na oczy. Jak wygląda? Nieźle? Naprawdę fajowo, co? Nasze pacynki będą bardzo śmieszne, ale muszą mieć gdzie mieszkać. Jak myślisz, gdzie będą mieszkać? Pacynki, ha?
Pudełku.
Pudełko to dobry pomysł. I wiecie co? Możemy przerobić je na teatrzyk, tak? Żeby pacynki mogły występować. Czy to jest dobry pomysł?
Tak!
Więc zaczynamy! Haha! Pędzle. Jeden dla ciebie, jeden dla Patryka i ostatni pędzel dla Marty. Malujemy!
Ale to...
Robimy pacynki.
Ale ciekawe.
Cześć! Podoba wam się moja fryzura? Co myślicie?
Tak jak fryzura Flusi!
Oglądam. Mam je zdjąć? Tak. Dobrze? Nałóż mi trochę kleju, Basiu. Tak jest. O, tu na wierzchu. Jeszcze więcej? Tak jest. A teraz nałóżmy pacynce trochę włosów. O tak. <laughs> Mamy niezły ubaw przy robieniu pacynkowego teatru.
Niedobrze jest ona.
A może i wy zrobicie w domu swoją małą pacynkę, a?
Jakiego?
Sami zróbcie śmiesznego pacynkowego potwora. Zróbcie i bawcie się nim. Potrzebne wam będą mazak, naklejki, pompon, papierowe kuleczki, klej, włóczka, pędzel i farby, nożyczki, ołówek i małe pudełko.
Jest, są, jest, są, jest, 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 są, jest, są, jest, jest.
Weźcie pudełko i za pomocą ołówka zróbcie w nim dziurkę. Delikatnie włóżcie nożyczki i rozetnijcie pudełko. Zegnijcie tak, by zrobić usta.
Takie
Teraz pomalujcie pudełko,
usta Timiego.
a wnętrze ust pomalujcie innym kolorem.
Naszego baranka.
Posmarujcie klejem dno pudełka i przyklejcie włosy.
Jakiś stworek, ty co?
Następnie przyklejcie dwie papierowe kulki na oczy.
Ty. Co?
Teraz naklejcie pomponowy nos
Panie!
i kilka białych naklejek. To będą zęby.
Tak jak zęby, paszkwila potwórka.
Jeśli nie macie białych naklejek, zawsze możecie przykleić białe. Teraz mazakiem narysujcie źrenicę. I wasza pacynka jest gotowa, by wystąpić w teatrzyku. <laughs> Tak.
Nice puppet.
Haha, wspaniały sposób na zrobienie pacynki. Mówiąc o pacynkach, zobaczmy, jak im idzie.
Dobrze.
Aha, wspaniały, ale brak mu nosa. Przyklejmy go.
Tak jak psa.
Tak, podnieś go. A, jaki słodki. O, ugryzł mnie w palec. <laughs> Tędy, tędy, dokładnie tak. Świetnie, wspaniale.
Dziękuję ci za pomoc.
To jest przód naszego teatru.
Nie ma za co.
Ha, tu jest bok.
Dziękuję za pomoc.
Dzięki, Masiu. A tu jest drugi bok. Brawo, Marto. O, ten teatrzyk nabiera kształtu. Jakby co, jestem na dole. Cześć.
Weź mi. Dziękuję ci.
Zrobię słoneczne tło do teatrzyku. I jeszcze tylko to. Gotowe! Zrobione! Podoba wam się? Wspaniała robota, robotkowicze! Super! Yeah!
We've had a fantastic time putting on our puppet show.
Mr. Maker, time to go!
Koniec na dziś.